Negatywne przekonania na temat siebie samej, swoich umiejętności, środowiska i generalnie zarabiania pieniędzy mogą na bardzo długo zahamować wszelkie działania, których się podejmujesz w swojej firmie. Dlatego właśnie tak wiele mówi się w ostatnim czasie na ten temat, na temat roli tego, co dzieje się w Twojej głowie i Twojego dobrostanu. Dobra wiadomość jest taka, że tak samo jak istnieją myśli negatywne, tak możemy mieć całą masę pozytywnych przekonań, czyli tych myśli wspierających, które pomagają w codziennej egzystencji. I o nich właśnie będzie dzisiejszy podcast. Jak wykształcić w sobie poczucie, że dasz radę? Zapraszam serdecznie. Posłuchaj i zainspiruj się. Cześć, z tej strony Karolina Brzuchalska, a Ty słuchasz podcastu Co we freelancie piszczy, skondensowanej pigułki wiedzy o prowadzeniu biznesu usługowego online. To podcast dla przedsiębiorców, którzy marzą o biznesowej wolności, mają dość wiecznej pogoni za króliczkiem, wysiadywania dupogodzin i spełniania cudzych marzeń. Chcą prowadzić dochodową firmę z lekkością, a przede wszystkim na własnych zasadach. Jak rozwijać firmę i nie zwariować? Sprawdźmy. Zapraszam serdecznie. Kilka lat temu prowadziłam kurs dla początkujących przedsiębiorczyń. Taki z gatunku tych klasycznych. Materiały na platformie, 4 tygodnie pracy, co tydzień spotkanie na żywo. Jeden z modułów zakładał pracę nad mindsetem i przekonaniami właśnie. Tak jak bowiem wspomniałam we wstępie do tego odcinka, ty jako człowiek możesz mieć wiele niewspierających cię myśli, które mogą na bardzo długo zatrzymać twoje działania, twój rozwój, twoje myślenie pozytywne o sobie samej. Przekonania, bo o nich mowa, to nic innego jak to, co bardzo głęboko siedzi w twojej głowie. Tak głęboko, że często uznajesz te myśli za sprawdzone fakty. Jednym z takich moich bardzo silnych przekonań na temat prowadzenia własnej firmy było to, że zanim zacznę dobrze zarabiać, prowadzić tę działalność ze swobodą, bez strachu, zanim będę miała w ogóle fajnych klientów i interesujące projekty, to muszę swoje odpracować po niższej stawce z takimi sobie klientami. Kiedy zastanawiałam się, skąd się takie myśli w ogóle brały, dotarło do mnie, że kiedyś, dawno, dawno temu, gdy wspomniałam na jakimś spotkaniu rodzinnym o tym, że fajnie byłoby założyć firmę, usłyszałam: no, to nastaw się na parę lat pracy za darmo. Swoje trzeba odpracować.
To zdanie utkwiło mi w głowie tak bardzo, że całkowicie się pogodziłam z tym, że rzeczywiście najpierw muszę to frycowe odpracować, czyli pracować po kilkanaście godzin dziennie za niewielkie pieniądze. I dopiero potem być może będę dobrze zarabiać, a mój czas pracy nie będzie przekraczał 6 godzin na dzień. W ogóle te 6 godzin na dzień to mi się wydawało totalną abstrakcją, bo na swoim się tyle nie pracuje i na swoim myśli się wyłącznie o własnej firmie. I jestem przekonana, że w Twojej głowie też siedzą takie myśli, które podgryzają Cię jak mysz serek, skubiąc to tu, to tam i czyniąc małe, acz sukcesywne szkody w Twoim poczuciu własnej wartości. Czy z przekonaniami da się walczyć? W różnych artykułach w mediach społecznościowych zdarzało mi się czytać, że z przekonaniami trzeba walczyć. I wiesz, całkowicie wyrzucić je ze swojej głowy. Tyle, że dla mnie to czasem przypomina walkę z wiatrakami. Kiedy więc usłyszałam, że walczyć nie ma co, bo i tak skubane wrócą, to poczułam z jednej strony ogromną ulgę, no bo otwarty konflikt z sobą samą to jednak jest słaba perspektywa, ale też z drugiej strony takie trochę przerażenie. Myśl, że takie negatywne rzeczy mogą zostać ze mną na zawsze, wcale nie jest przyjemna. Na szczęście okazało się, że istnieje alternatywa i że wcale nie jest tak, że z tymi przekonaniami walczyć trzeba, bo da się z nimi po prostu pracować, czyli przetransformować je, złagodzić i najzwyczajniej w świecie nauczyć się sobie z nimi radzić. Bo nie będą ci tu ściemniać. Znamy się w końcu nie od dzisiaj i mam nadzieję, że nie od dzisiaj słuchasz tego podcastu. A jeśli tak jest, to właśnie się dowiesz o mnie czegoś, co jest jedną z podstaw prowadzenia przeze mnie działalności. Nie będę ci tutaj ściemniać, ani malować trawy na zielono. Opowiem ci, jak jest naprawdę. Te przekonania będą wracały w najtrudniejszych momentach, kiedy będziesz w czarnej dupie, a takie niestety wciąż się zdarzają, one naprawdę wrócą. Tak w ogóle to mi się ostatnio oberwało za to, że czasem nie udaje mi się zapanować nad językiem, więc jeśli cię to boli, to bardzo, bardzo przepraszam, ale są momenty, kiedy trzeba rzeczy nazwać po imieniu i bardzo dosadnie, żeby rzeczywiście do człowieka trafiły. No i właśnie tak jest z przekonaniami. One wracają. Pewnie, że wracają. Wyłażą z kątów jak kurz na święta i tylko łypią tymi złośliwymi oczkami, zastanawiając się, jak ci dopiec. Tyle tylko, że mając narzędzia i wiedząc, jak sobie z nimi radzić, będziesz zdecydowanie lepiej wyposażona do posprzątania tego bałaganu, który czasem pojawia się w twojej głowie. No i prawda jest też taka, że z czasem nauczysz się z tymi przekonaniami radzić sobie dużo, dużo szybciej. Dużo szybciej będziesz też zauważać momenty, kiedy zaczynają wpływać na twoje działanie, twój sposób myślenia. I dlatego właśnie ta praca z mindsetem, o której w kółko i bez przerwy mówię i która już niektórym wylewa się uszami, Tak, no rzeczywiście tak jest. Mówię o tym do znudzenia, bo uważam, że jest ona jedną z najważniejszych rzeczy, na które powinno się zwrócić uwagę, kiedy prowadzisz własną firmę. Wielu elementów, umiejętności, nie wiem, jakichś doświadczeń. Raz, że możesz się nauczyć, dwa, że możesz je zdobyć, jeżeli jednak nie będziesz pracować nad tym, co się dzieje w twojej głowie, nad tymi myślami, które czasem po prostu nami rządzą, no to może ci być bardzo trudno poradzić sobie w różnych sytuacjach, na które wystawia nas taka codzienna przedsiębiorczość. I oczywiście, że tak, można sobie wypracować mechanizmy, które będą cię wspierać. I myśli, które sprawią, że będziesz miała takie poczucie sprawczości, będziesz miała takie, aha, to teraz o to chodzi, to przekonanie zaczyna mi wybijać na wierzch, to ja teraz wiem, co mam zrobić. No i tutaj płynnie przechodzimy do tej drugiej, bardziej pozytywnej części naszego mindsetu i też tego odcinka podcastu, czyli przekonań pozytywnych, wspierających, dających takiego kopa do działania. No i oczywiście, że fajnie by było otrzymać taki secik pozytywnych myśli od tak, jako dar od matki natury wraz z przyjściem na świat i nie musieć walczyć z ciemną stroną własnego charakteru, no ale umówmy się, nie każdy jest takim szczęściarzem, że nie ma absolutnie żadnych negatywnych myśli, refleksji, jakichś takich właśnie przekonań. Pozytywne przekonania to są te myśli, które robią dobrą robotę, bo nie każdy wstaje rano i uśmiecha się z zadowoleniem, patrząc w lustro i powtarzając sobie, mam tę moc i to będzie kolejny wspaniały dzień. No ale z drugiej strony zastanów się, dlaczego w zasadzie nie. Dlaczego, kiedy wstajesz rano, nie mówisz sobie, patrząc w lustro, że jestem zajebista i dzisiaj będzie fajny dzień. Nie? Praca nad swoim nastawieniem to jest również praca nad przekonaniami właśnie. No i znów dobra wiadomość jest taka, że te myśli, nawet jeżeli do tej pory miałaś takie niewspierające, da się przekierować na dobre tory i da się zmienić nastawienie na działanie. Zamiast więc zakładać, że ja tak mam, mnie nigdy nie przydarzy się nic fajnego, ta sprzedaż na pewno tym razem nie wyjdzie, a ten klient nie jest dla mnie, zacznij od wspierania siebie samej dobrymi myślami. Idziesz na rozmowę z klientem? No to zamknij na chwilę oczy tuż przed rozmową i wyobraź sobie, że rozmawiacie z uśmiechem, że on jest szczerze zainteresowany tą rozmową z tobą, jest przekonany, że chce zatrudnić właśnie ciebie, bo nikt inny mu tak dobrze nie pomoże. No i w zasadzie ta rozmowa to tylko formalność. Widzisz to? To teraz zastanów się, jak byś się czuła w tym momencie. Duma, radość, pewność siebie, zadowolenie. Proponuję Ci wypróbować to ćwiczenie wizualizacyjne przed kolejną rozmową. Sprawdź, co się zadzieje. A jak już je zrobisz i będziesz miała efekty rozmowy, daj mi znać, jak poszło.
No i teraz pojawia się pytanie, jak wypracować w sobie pozytywne przekonania? Oczywiście możliwości jest wiele. Ja Ci opowiem, jak to wyglądało na początku u mnie. Bo pamiętam, że kiedy zaczynałam prowadzić firmę, to ja wcale nie byłam tak w 100% przekonana, że to wyjdzie, że ten biznes się uda, że będę miała tylu klientów, że się będę mogła utrzymać, że w ogóle, że będę mogła zarabiać na swoich zasadach. I zwłaszcza jeśli znasz moją historię, to wiesz, że z pierwszą działalnością jakoś tak bardzo świetnie to mi nie poszło. Ale kiedy przyszło do momentu zakładania drugiej, to przeczytałam w sieci takie zdanie, które znowu bardzo mocno zapadło mi w pamięć. She believed she could, so she did. I to zdanie po pierwsze sobie zapisałam, po drugie kupiłam sobie taką bransoletkę z tym napisem, po to, żeby mieć ją na co dzień przy sobie. A po trzecie miałam je nawet wydrukowane potem na zakładkach do mojej pierwszej książki, Rzuciłam pracę i co dalej, po to, żeby móc zainspirować inne wspaniałe kobiety. Bo to zdanie ma kosmiczną moc. Uwierzyła, że może to zrobić, więc po prostu to zrobiła. Tylko tyle i aż tyle. Wiara w siebie, w swój produkt, w swoje możliwości jest naprawdę game changerem. To jest najlepsza rzecz, jaką możesz zrobić dla siebie i dla swojego biznesu. Po prostu w niego uwierzyć. I pamiętaj, że jeżeli ty tego nie zrobisz, to nikt nie będzie cię ciągnął za uszy i mówił, że dasz radę, jesteś wspaniała i tak dalej. Zresztą nawet jeżeli by to robił, to ty mu nie uwierzysz. Dopóki nie uwierzysz samej sobie, że potrafisz. No i owszem, od czasu do czasu ktoś przyjdzie, poklepie cię po pleckach, ale wiesz, ta cała robota i odpowiedzialność za sukces, tak generalnie to należy po twojej stronie. Nawet jeżeli będziesz pracować z coachem, nawet jeżeli będziesz pracować z mentorem, odpowiedzialność za twój sukces, za rozwój twojej firmy jest zawsze po twojej stronie. Więc tak, ja uwierzyłam, chociaż bałam się jak cholera, no ale skoro inne kobiety mogły, no to przecież ja też. Aż tak całkiem głupia nie jestem, sroce spod ogona nie wypadłam. Wiesz co? Codziennie jadąc do pracy wyobrażałam sobie, jakby to było mieć własną firmę. Ja widziałam nawet to biurko, ten gabinet, laptopa, te rozmowy z klientami, kasę, którą wpływała na konto. Widziałam sukces i to, że dam radę osiągnąć to, co sobie założyłam. Krok po kroku. No i tak też krok po kroku zaczęłam działać, by zmienić swoją codzienność, bo bez działania same marzenia to oczywiście i wizje, to oczywiście, wiesz, o kant tyłka, nie?
Jeżeli będziesz tylko marzyć i, nie wiem, afirmować i myśleć o tym, że pozytywne myśli ściągną na ciebie super działania, to to nie zadziała. Nie, trzeba też działać. W związku z tym ja powtarzałam sobie, że dam radę, że nie ma sytuacji bez wyjścia, że zawsze jestem w stanie coś wykombinować, wiesz, coś, co sprawi, że moja firma będzie świetnie prosperowała. I działałam. Po prostu codziennie siadałam do tego komputera i robiłam coś, żeby rozwinąć swoją firmę. I tak po dziś dzień, powtarzając sobie te myśli przez tyle dni, tygodni, miesięcy, lat, po dziś dzień tak naprawdę mam poczucie, że choćby nie wiem, co się działo, choćbym sięgnęła samego dna piekła, to wygrzebię się z tego diabelskiego kociołka, trochę może oblepiona smołą, poprawię koronę i przejdę do działania. I to jest mega wspierająca myśl, że dasz radę choćby nie wiem co. Aczkolwiek no nie ukrywam, że czasem chowa się za wątpliwościami i trzeba sobie ją przypominać. I twoje zadanie jako odpowiedzialnej przedsiębiorczyni to jest właśnie wyciągać te pozytywne myśli na wierzch. I zastanów się teraz, jakie myśli byłyby dla ciebie wspierające, jakie zdania sprawiają, że czujesz się lepiej i zapisz je sobie. Nie bój się tego, że będą, nie wiem, za bardzo aroganckie, odważne czy bezczelne, że będziesz sięgać daleko poza swoją strefę komfortu. Na początku oczywiście one mogą się takie wydawać. Możesz czuć się z nimi lekko nieswojo. Nie wiem dlaczego zresztą ta pewność siebie i to, że my doskonale wiemy, co chcemy osiągnąć i zrobić, bardzo często jest mylona z bezczelnością. Totalnie niepotrzebnie. To, że walczysz o swoje i wiesz, czego chcesz i masz tę moc, nie oznacza wcale, że nie jesteś dobrym człowiekiem. I ja opowiadałam już o tym wielokrotnie, że na swojej tablicy, takiej wiesz, flauszowej tablicy przypiętej, przyklejonej w zasadzie nawet nad biurkiem, mam przypiętych i spisanych całą, no w zasadzie najpierw spisanych, a potem przypiętych, całą masę pozytywnych myśli. I kiedy zaczynam wątpić w cokolwiek, czytam je sobie po kolei. I zanurzam się w te uczucia, które one we mnie budzą, czyli pielęgnują te dobre, to jak chcę się czuć, bo tak naprawdę chcę się czuć tak właśnie jak najczęściej. Nie wiesz, co masz zapisać? No to podpowiem Ci kilka moich przykładów, które działają naprawdę świetnie. I pierwszy już tutaj wymieniłam wielokrotnie, czyli mam tę moc. Po drugie, nie muszę nikomu niczego udowadniać. Zupełnie nie. Po trzecie, zdobędę tego klienta i zasługuję na dobre wynagrodzenie. Nie musisz zapisywać tych moich, nie? To były tylko przykłady. Zapisz sobie te, które będą wspierały ciebie i powtarzaj tak często, żeby wyryły w Twojej głowie pewną taką ścieżkę. Bo wiesz, słowa długo powtarzane trochę stają się prawdą. Wiem, to naciągane, ale już to, że zostaną w Twojej głowie na długo, nie jest naciąganiem niczego. Jeżeli będziesz sobie powtarzać pewne zdanie wielokrotnie, to naprawdę jestem w 100% przekonana, że w nie uwierzysz. I gdy będziesz miała słabszy dzień, możesz te pozytywne myśli, te dobre, wspierające myśli wyciągać ze swojej głowy jak z kapelusza. Czego Ci bardzo, bardzo serdecznie życzę i tą myślą kończę dzisiejszy odcinek podcastu. Słyszymy się za 2 tygodnie. Natomiast jeżeli chciałabyś popracować nad swoją firmą, nad swoim mindsetem ze mną, to zachęcam Cię do zajrzenia na moją stronę www.karolinabrzuchalska.pl. Sprawdź, jak mogę Tobie pomóc. Wysłuchałaś właśnie kolejnego odcinka podcastu Co we freelancie piszczy. Zainspirował Cię do działania? Sięgnij po więcej zaglądając na moją stronę karolinabrzuchalska.pl. I pamiętaj, firma zaczyna się w głowie. Do usłyszenia.